Cześć, z tej strony Patryk z Artystów Reklamy. Witam Cię w materiale bardziej związanym z tematyką biznesową niż bezpośrednio stricte z marketingiem. A i porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak trzymać wysoki poziom produktywności, a przynajmniej jak ja to robię i jak realizuję zadania, które przede mną są stawiane, które przede mną stawia czy to zespół, czy klienci, czy które jakby sam stawiam przed sobą, żeby realizować kolejne projekty. Na wstępie chcę zaznaczyć, że jakby całym ekspertem w dziedzinie produktywności na pewno nie jestem. Są osoby, które na pewno znają ten temat dużo lepiej ode mnie, bo po prostu zajmują się tym zawodowo. Ja chcę Ci pokazać i przedstawić Ci kilka takich moich porad dotyczących organizacji pracy, organizacji w pewnym sensie też jakby sposobu życia, które jakby mi służą do tego, żeby robić więcej, robić szybciej i jakby po prostu realizować skuteczniej projekty. Pierwsza rzecz nie jest bezpośrednio związana z samą produktywnością, no bo nie odnosi się do jakichś systemów związanych z zarządzaniem zadaniami, czy w ogóle z tym, żeby podejmować zadania tak szybko, jak do nas spływają i tak dalej. Raczej jest to taka, powiedzmy, ogólna porada i dotyczy sposobu życia, de facto dbania o swoje zdrowie. Dotyczy aktywności fizycznej i dotyczy zdrowszej, lepszej diety. Jakby to jest rzecz, którą na przykład, to są dwie rzeczy, które w tym roku bardzo mocno zmieniłem i widzę też poprawę w zakresie działań takich po prostu związanych z produktywnością. Jakby lepiej jestem w stanie, lepiej i dłużej mogę utrzymywać stan skupienia. Dużo łatwiej mi jest wtedy realizować zadania, kiedy jakby mój organizm też mnie w tym w pewien sposób wspiera, nie sabotuje mnie, że się, nie wiem, czuję źle, tylko praktycznie codziennie mam zdrowie i energię do tego, żeby te działania podejmować i realizować. Co jest fajne, bo też jestem w kontakcie jakby z różnymi jakby bieżącymi klientami, których i obsługujemy, czy też nie obsługujemy, a mamy bardzo dobre relacje i jesteśmy w kontakcie, to część z nich wiem, że też jakby bardzo mocno dba o swoje zdrowie, część możliwe, że też pod wpływem jakby tego, zainspirowana tym, co jakby tą taką zmianą w moim trybie życia, bo o takich tematach też rozmawiamy i wiem, że to też przynosi u nich bardzo pozytywne efekty, więc taki pierwszy temat nie związany z tym, żeby robić szybciej i lepiej zadania, tylko związany z tym, żeby najpierw zadbać o siebie, o swój stan zdrowia, bo to długofalowo bardzo dobrze przekłada się też na tematy związane z produktywnością. Kolejna rzecz, którą zwracam uwagę, to jest myślenie zadaniowe, czyli jakby myślę już kategorią zadań, czyli tym, co jest do zrobienia, kto odpowiada za konkretne zadanie, kiedy to zadanie wykonam, czyli też deadline'ami i w całym tym procesie ułatwia mi, cały ten proces ułatwia mi program. My korzystamy do zarządzania zadań z Nozbe. Z programu korzystamy 5-6 lat, generalnie już naprawdę dość długo. Wszystko tam mamy wewnątrz podzielone na konkretne projekty, na zadania, które mają checklisty, mają tutoriale, jeśli jest to potrzebne, jest to jakieś powtarzalne zadanie, to też najczęściej jest jakiś tutorial, jak to zadanie wykonać. Jest też przydzielona odpowiedzialność za to zadanie, tak więc w takiej bieżącej produktywności pomaga mi właśnie to myślenie zadaniowe i od razu z tym pewna dewiza z tym związana, bo jakby Nozbe ma jakby samo wylistowanie zadań, no to jest powiedzmy połowa sukcesu, no bo nic się nie stanie, dopóki nie zabierzemy się za, jakby nie zakaszemy, nie pociągniemy rękawów i nie przejdziemy do działania, tak więc jakby bardzo w kontekście tego zawsze staram się myśleć, jeśli mam coś do zrobienia, to trzeba zrobić to szybko, czyli nie odkładam robienia zadań, tylko mam listę, biorę pierwsze zadanie z kolejki i biorę się za robotę. Będąc przy temacie zadań, chcę też powiedzieć o segregowaniu tych zadań, czyli o tym, co zrobić najpierw, co zrobić później. Ja zazwyczaj działam w taki sposób, że jest pewna kategoria zadań, takich zadań, ja to nazywam quick task, czyli takie zadania, które są do wykonania szybko, są często jakieś jednorazowe i po prostu odhaczam zadanie i lecę do kolejnego. To są takie zadania 5, 10, 15 minutowe, tyle to może zajmować, nie wiem, takim zadaniem może być wystawienie faktury, albo odpisanie na jakiegoś maila, albo pobranie faktury, wysłanie klientowi z jakiegoś systemu reklamowego, jeśli ten obowiązek akurat spoczywa na mnie. I ja zaczynam pracę najczęściej od tych szybkich zadań i dopiero potem przechodzę do większych projektów. Dlaczego w taki sposób? Dlatego, że jak na przykład cała moja lista zadań na dzisiaj to jest 30 różnych zadań, z czego 2/3 to są te zadania takie szybkie, no to ja biorę się do tych zadań szybkich, robię jedno za drugim, jedno za drugim. 2-3 godziny później mam już 2/3 pracy, wizualnie 2/3 pracy z tego dnia zrobione, bo w Nozbe jest to wszystko tak posegregowane, że te odhaczone zadania jakby wyszarzają się i trafiają na dół listy, że zostały wykonane. I ja już od razu widzę, że dużo, dużo zadań zrobiłem, jakby czuję się produktywny tylko przez to, że odhaczam kolejne zadania. I jakby jest taka pozytywna, fajna energia do tego, żeby zabrać się za większe, cięższe projekty, no bo już widzę, że dużo zrobiłem, tak więc jestem w takim dobrym flow do pracy i do dalszego działania. Przy tej okazji też chcę powiedzieć o pracy w takich blokach zadaniowych, bo jakby odhaczanie zadań, jakby robienie zadań szybkich, a potem tych większych to jest jeden temat, ale też ja te zadania sobie segreguję na pewne bloki zadaniowe. To pozwala mi oszczędzić czas związany na przykład z przeklikiwaniem się pomiędzy różnymi aplikacjami, czas potrzebny na ładowanie różnych aplikacji, na ładowanie stron, generalnie na czas, tutaj oszczędzam czas na takich drobnych rzeczach. Na przykład naraz odpisuję na wszystkie maile. Czyli jak loguję się na skrzynkę pocztową, to odpisuję na wszystko, co mam, załatwiam te tematy, wychodzę ze skrzynki. Jeśli mam wystawiać na przykład faktury, to też naraz wystawiam wszystkie, jakie mam zaplanowane i zamykam program do fakturowania. Jeśli mam robić wyceny, to najpierw załóżmy dzwonię do klientów, rozmawiam o wycenach, a potem wszystkim naraz te wyceny przygotowuję i wysyłam. Chodzi o to, żeby jak najmniej marnować takiego czasu na przełączanie się pomiędzy programami, to jest raz, ale też przełączanie siebie z jednego trybu na drugi, czyli jakby z różnych poziomów skupienia. Nie wiem, czy ty też tak masz, ale ja mam tak, że jak wchodzę, jakby jak robię takie bardziej skomplikowane zadanie, to muszę kilka minut poświęcić na to, żeby zapoznać się dokładnie z zadaniem, zastanowić się, jak ja to chcę zrobić i po prostu wejść w taki tryb pracy, w takie flow do wykonania tego konkretnego zadania. I przez to, że jakby pracuję w blokach, to nie muszę za każdym razem wchodzić we flow do wykonania tych zadań, bo wchodzę raz, robię wszystko, wychodzę z tego flow i przechodzę do innego. I to też jest rzecz, która mega, mega mi przyspiesza pracę. Nie wiem, jak to wygląda u Ciebie, ale ja na przykład nie słucham muzyki, nie słucham podcastów, nie słucham radia w trakcie pracy. Bardzo to lubię, ale niestety jakby moja głowa jest wtedy gdzie indziej, nie skupiam się na tym, co robię tu i teraz. Każdy ma swoją metodę, mi to akurat no niestety przeszkadza, no bo wystarczy, że załaduje się nie ta piosenka albo na YouTubie odpali się reklama i już od razu chcę wejść tam, wyskakuję z tego rytmu pracy, wchodzę i przełączam i to po prostu mnie rozprasza. Tak więc ja w ogóle jakby unikam dodatkowych bodźców, które mogą mnie rozpraszać, no bo przez to po prostu robię rzeczy dłużej, zamiast jak najszybciej dojść do celu, to mi to po prostu na tym schodzi dłużej. I kolejna rzecz, uważam, że bardzo ważna, trochę nas pandemia do tego przymusiła, może nie tyle nas, co jakby wszystkich w zasadzie. Więc to jest temat związany ze spotkaniami online. To jest bardzo fajne, bo przejście z modelu spotkań stacjonarnych na model online z mojej perspektywy jest super i 99% wszystkich spotkań, jakie odbywam, to są spotkania online. One są szybsze, Z mojej perspektywy są konkretniejsze, bo można, nie wiem, udostępnić ekran, coś pokazać. Jest to po prostu dużo, dużo wygodniejsze niż spotkania stacjonarne. Oszczędzamy czas na dojazdach, a efekty tak naprawdę są takie same jak spotkania stacjonarne. Tak więc same plusy, zero minusów spotkań online, przynajmniej tak ja to widzę. I ostatni bardzo, bardzo ważny element mojej produktywności nie jest bezpośrednio związany ze mną, a to jest zespół, z którym współpracuję. Generalnie chodzi o to, że w ramach firmy, w ramach zespołu każdy ma swoje kompetencje, każdy ma swoje role, zadania, jest odpowiedzialny za pewne projekty, pewne działania. Więc w momencie, kiedy są pewne zadania, które do mnie trafiają, a może je wykonać ktoś inny, ja nie muszę być przy tych zadaniach obecny, nie wymagają moich rąk do pracy, to chętnie takie działania przekazuję komuś, kto zrobi to często lepiej ode mnie, bo ma jakby wyższe kompetencje w konkretnym temacie, a ja mogę skupić się na wykonywaniu tych zadań, do których jestem potrzebny osobiście, ale też takich, które jakby należą do właśnie tego mojego obszaru kompetencji, mojego obszaru odpowiedzialności. I to delegowanie i przenoszenie uważam, że jest mega, mega istotne z perspektywy każdego przedsiębiorcy, bo no, pracując 8 godzin dziennie, chociaż nie znam przedsiębiorcy, który tylko 8 godzin dziennie pracuje, zazwyczaj jest to więcej, ale przyjmijmy 8 godzin, to ja mam mój dzień pracy to 8 godzin, a dzień pracy mojego zespołu to jest kilkadziesiąt godzin, powyżej 40, tak więc na ten moment, tak więc co jakbym się nie dwoił i nie troił, nie jestem w stanie tego w żaden sposób przebić. I mega, mega doceniam, że współpracujemy właśnie w takim zespole, gdzie każdy czuje odpowiedzialność za swoją działkę, za swoje działania, gdzie możemy pewne rzeczy sobie oddelegować, pomóc sobie wzajemnie i to są też rzeczy, które wpływają na moją produktywność. Ja dostając pewne zadanie, nie muszę sobie przypominać albo wdrażać się w to zadanie, wystarczy, że przekażę ten temat komuś, wiem, że to będzie dobrze zrobione i jakby jest to dla mnie bardzo, bardzo ważna rzecz. Jestem naprawdę zadowolony, że udało nam się to tak super ułożyć. Tak więc są to moje sposoby na to, w jaki sposób działać produktywniej, wydajniej, lepiej, skuteczniej. Jeśli masz jakieś swoje rzeczy, swoje patenty, to daj znać w komentarzu albo napisz do mnie, podziel się swoimi wnioskami, a ja gorąco zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, lajka, subskrypcji, szczególnie jeśli tematy marketingowo-biznesowe Cię interesują, to tym bardziej liczę, że te subskrypcje zostawisz, no i nie przegapisz kolejnych odcinków, a my widzimy się wkrótce.